We're a place where hope
Witaj w Centrum Terapii i Wspomagania Rozwoju DICO. Jesteśmy miejscem, gdzie każdy znajdzie wsparcie i profesjonalną pomoc dostosowaną do indywidualnych potrzeb. Nasza misja to towarzyszenie w drodze do pełnego rozwoju i poprawy jakości życia. W ofercie naszego centrum znajdą Państwo m.in. konsultacje logopedyczne i neurologopedyczne, kompleksową terapię, która wspiera rozwój prawidłowej mowy u dzieci, specjalistyczną pomoc dla osób z zaburzeniami mowy spowodowanymi uszkodzeniami neurologicznymi, terapię integracji sensorycznej. Pomagamy dzieciom z zaburzeniami przetwarzania sensorycznego poprzez specjalistyczne ćwiczenia i zabawy. Terapię bilateralną, czyli zajęcia wspierające równowagę i koordynację ciała, kluczowe dla prawidłowego rozwoju motorycznego. Terapię pedagogiczną dla dzieci ze spektrum autyzmu wspierające ich rozwój edukacyjny i społeczny. Trening czytania, czyli specjalne programy wspierające naukę czytania. Profesjonalne wsparcie psychologiczne dla dzieci i dorosłych w różnych aspektach życia. Indywidualne sesje terapeutyczne pomagające w radzeniu sobie z trudnościami emocjonalnymi i psychicznymi. Zajęcia TUS, czyli trening umiejętności społecznych, w tym warsztaty rozwijające umiejętności społeczne u dzieci i młodzieży, kluczowe dla ich funkcjonowania w grupie. Specjalistyczne ćwiczenia i terapie wspierające prawidłowy rozwój i korekcję postawy ciała. Zapraszamy do kontaktu i skorzystania z naszych usług. Nasz zespół doświadczonych specjalistów jest tu, by wspierać Ciebie i Twoich bliskich na każdym kroku.
Feel the light. With our help, you'll gain your flight. Reach out now, don't hesitate. Support is here. It's never too late. A team that truly cares for you. Together we'll see it through.